O matko, i księżyc te cypki Dawid, czemu ci podniecasz na widok cypka? Misza O kurwa, ale mam Tuma? Ale nie, będę mógł, nie będę mówił mów. Usunąć? Usunąć? Usuń usun Ale usun bym To Dużego ma czy małego według siebie? A, eee, nie powiem mnie, nie powiem A Pokaż jakbyś mógł zrobić, pokaż jakbyś mógł zrobić. jakiego zrobił. Ty masz? Jakbyś mikrocypkowi Obieg zrobił. Większy od, od Twojego, czy mniejszy od Twojego? Ej, eee, tego nie powiem, tego Dawida, nie. zrób gałeczka z połykiem. Zaraz mogę zobaczyć. Zrób gałeczka z na kamerce. Jak muszę zobaczyć, bo cię co Ty pierdolisz? Ale... Się... Dawaj. <laughs> Mocne? Mocne? Kopie nieźle, kopie nieźle. A daj teraz drugą <laughs> dziurką, daj drugą dziurkę.